Bardzo serdecznie Państwa witam w gościnnych progach Biblioteki Narodowej na konferencji pod tytułem Współczesne wydawnictwa i prasa ruchu harcerskiego.
Życzę Państwu tego, żeby Państwa przedsięwzięcia, takie między innymi jak ta konferencja i wnioski z niej płynące, służyły rzeczywistej rozbudowie, wzmocnieniu harcerstwa.
Wielu z nas czerpało z książek czy z artykułów spisanych w prasie harcerskiej.
Czy istnieje coś takiego jak harcerskie środowisko historyków?
Ja bym nie mówił o środowisku historyków harcerskich, a o środowisku entuzjastów historii harcerskiej.
Opisywanie ważnych wydarzeń jest podstawą do tego, żeby historię harcerstwa można było odtwarzać.
Czy prasa harcerska dzisiaj rzeczywiście jest czymś, co działa?
Czy istnieje realna szansa, że zostanie całkowicie wyparta przez internet?
Będziemy rozmawiać o rzeczach nieco innych.
Nieprawdopodobne, jakie wspólne jest to nasze myślenie, jak dokładnie takimi samymi ścieżkami idziemy.